Witam Cię bardzo serdecznie. W tym odcinku powiem o tym, czym żyją rynki przez praktycznie ostatnie dni, czyli koronawirus. Widzimy wszyscy efekt paniki na rynkach, tracą wszystkie indeksy, wszystkie niemalże giełdy, większość spółek, czy to na giełdzie polskiej, czy to na giełdach zagranicznych, mimo że tak naprawdę nie wszyscy są zagrożeni tym koronawirusem. Oczywiście to może się bardzo mocno odbić na gospodarce. To dotknęło Chiny. Chiny są dostawcą wielu firm, czy to polskich, czy to zagranicznych, więc nie można powiedzieć, że to nie ma żadnego wpływu na gospodarkę i to jest tylko efekt ludzkiej paniki. Rzeczywiście może to mieć jakiś efekt, jeżeli chodzi o wyniki finansowe poszczególnych spółek, ale panika, która występuje obecnie na wszystkich rynkach, jest wysoce przesadzona. Chcę w tym wideo powiedzieć Ci przede wszystkim, jak i kiedy szukać tych okazji, bo mamy bardzo duży przekaz medialny. Jedni mówią, że to już jest ta przecena, na którą wszyscy czekali, inni mówią, że trzeba czekać, inni jeszcze mówią, że w ogóle nie należy pakować się teraz w akcje. Nie chcę Ci mówić, że coś masz teraz robić, powiem Ci, co ja robię i co ja mam zamiar zrobić. Obecnie widzimy, że giełdy spadają. Jeżeli chodzi o WIG20, to jest trzeci największy taki spadek w historii. Widzimy, że tutaj w 2016 był bardzo duży spadek, teraz też jest porównywalny. Strach przed koronawirusem jest bardzo duży i rzeczywiście cały giełdowy tydzień zakończył się zniżką o ponad 15%. Trzeci najgorszy wynik w historii tego indeksu, czyli w historii indeksu WIG20. Jeżeli sobie zobaczymy na wybrane spółki z tego indeksu, rzeczywiście widzimy, jak wszystkie niemalże wskaźniki są na czerwono. Jeżeli są jakiekolwiek na zielono, to to jest naprawdę bardzo mały procent w porównaniu do tego, co tutaj się dzieje. Pytanie, czy rzeczywiście ten koronawirus wpłynie tak mocno na spółki? Moim zdaniem nie. Pamiętaj, że to, co tutaj mówię, to jest moje prywatne zdanie. Możesz się zgadzać, możesz się też nie zgadzać. Też zachęcam do dyskusji o tym w komentarzach. Słyszałem wiele opinii, więc też chcę poznać, co ty masz na ten temat do powiedzenia. Moim zdaniem tak mocno to na giełdę nie wpłynie. Rzeczywiście, tutaj są zagrożone dostawy. Wszyscy mówią o tym, że Chiny są dostawcą niemalże całego świata i skoro tam jest największe skupisko tego wirusa i tak naprawdę nie wiemy jakie, bo wszyscy wiemy, że Chiny potrafią bardzo mocno tuszować swoje dane, więc tak naprawdę nie wiemy, jaką skalę ma ten wirus. Rozlało to się na rynki na całym świecie. I rzeczywiście, jak zobaczymy sobie na ten indeks WIG20, takiego spadku od dawna nie było. Nawet jeżeli sobie zobaczymy 10-letni wykres, to widzimy, że ten spadek jest porównywalny do tego z 2016, a przez ostatnie 10 lat nie było aż tak stromego zjazdu w dół. Widzimy, że w tym 2015 też był bardzo duży zjazd w dół.
Ale to był taki dużo bardziej stopniowy niż teraz. Teraz praktycznie w ciągu kilku dni indeksy największe straciły około 10%, a poszczególne spółki nawet o kilkanaście czy kilkadziesiąt. Oczywiście jest kilka spółek, które na tym zarobiły, zwłaszcza spółki, które zajmują się branżą medyczną, na przykład Mercator Medical, który w ostatnim czasie jest gwiazdą giełdy, gdzie to była mała spółka. Kapitalizacja teraz jest na poziomie 200 milionów, czyli to jest wciąż mała spółka, jest dziewiąta pod względem popularności na polskiej giełdzie, czyli spółka bardzo popularna, która właśnie w ostatnich dniach właściwie, bo te wzrosty zaczęły się od końca stycznia, czyli trwają około miesiąca, w ostatnich dniach wzrosła o około 100%. Jednak myślę, że około 90-95% spółek traci. Świetnie to widać na indeksie WIG20, gdzie poszedł bardzo mocno w dół. Pytanie, czy to jest okazja do kupna, czy to jest okazja inwestycyjna, czy jednak nie powinniśmy się pakować? Ja osobiście czekam. W niektórych filmach wspominałem, jaka jest moja strategia na tak zwane łapanie noży. Ja osobiście uważam, że jeżeli coś mocno spada, to nie jestem w stanie określić, czy spadnie o 5%, czy o 50%. Dlatego zawsze czekam, aż zacznie iść do góry. Taką sytuację mieliśmy na przykład na spółce Orlen około półtora roku temu, gdzie właściwie z poziomu 120 zł bardzo szybko spadła do 80, a nawet do 76 z tego co pamiętam około, i później znowu zaczęła iść w górę. Rzeczywiście mogłem zacząć kupować w tych momentach, czyli w momentach, kiedy była po 100, 90, 80, ale ja nie wiedziałem, czy ten spadek zatrzyma się na 80, na 90, na 100, czy może na 70, 60 czy 30. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie ten spadek się zatrzyma. Więc ja czekam. Czekam, aż będzie w końcu moment, kiedy indeks zacznie iść do góry. Nie chodzi mi tutaj o jedną sesję dodatnią, bo takie rzeczy zdarzają się w trendzie spadkowym. Tak samo w trendzie wzrostowym zdarzają się sesje, gdzie kończy się dzień na lekkim minusie, ale chodzi mi tutaj o kilka albo kilkanaście sesji, w których kończymy na plusie. Też dobrym sygnałem jest to, że na przykład wolumen jest większy. Dzięki temu jest większe prawdopodobieństwo, że jest zmiana trendu i z trendu spadkowego idziemy na trend wzrostowy i w takich momentach inwestuję. Ja jestem świadomy tego, że kiedy Orlen na przykład spadał do tych 76, ja nie wyłapię tego idealnego dołka, nie wyłapię 76, ale mogę kupić po 84, 86 czy 90. A jeżeli będzie szedł dalej do góry, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że zarobię. Nie zarobię tyle, ile bym kupił idealnie na dołku, ale ustrzelenie idealnie dołka jest niemalże niemożliwe. Ja wolę swoją strategię, która wydaje mi się jest dużo bezpieczniejsza. Przy czym, kiedy robię coś takiego, czyli kiedy kupuję zaraz po spadkach, kiedy ten trend zaczyna być dopiero wzrostowy, obowiązkiem dla mnie jest ustawienie stop lossa, czyli zawsze ustawiam go w takich właśnie momentach. Nie ustawiam go na wszystkich swoich spółkach, których mam, ale w momentach, w których był duży spadek i zaczyna być trend wzrostowy, zawsze ustawiam, bo wiem, że to może być tylko lekkie odbicie. Tak samo jak mamy trend wzrostowy i od czasu do czasu jest konsolidacja, czyli idzie tutaj do góry cały czas, ale mamy jakieś spadki po drodze, bo po prostu ludzie, którzy kupili akcje na przykład w tym momencie, w 2016 po 50 zł, uznają, że cena 80 zł jest zadowalająca, więc sprzedają akcje. Wtedy kurs może pójść lekko w dół. Cały czas, mimo że jest trend wzrostowy, cały czas jest lekka konsolidacja, czyli co jakiś czas lekko ten kurs idzie w dół. Dlatego też stop loss nie może być ustawiony zaraz pod kursem, czyli jeżeli jest kurs na przykład 96 zł, to stop loss 95 zł. Nie. Stop loss musi być kilka albo nawet kilkanaście procent lepiej niżej od obecnego kursu. W takich sytuacjach ja kupuję. Przyznam, że biorąc pod uwagę cenę Orlenu i to, jakie moim zdaniem spółka ma perspektywy, wycena obecna jest dla mnie atrakcyjna, ale wciąż nie kupuję, bo czekam na trend wzrostowy. Rzeczywiście dzisiejsza sesja otworzyła się na plusie, około 5% plusu, ale jak mówiłem, to jest jedna sesja. Ja czekam na kilka sesji wzrostowych. Ostatnie sesje, ostatnie 10 dni to był mocny spadek, więc tak naprawdę jedna sesja wiosny nie czyni, jedna sesja dodatnia na razie nie mówi mi o niczym. Czekam, jak to się skończy, jak będzie wyglądać kilka kolejnych sesji. Giełda cały czas czegoś nowego nas uczy. Taka panika też nas czegoś uczy, to znaczy, gdybym wiedział, że ta panika będzie, co zrobiłbym wcześniej? Warto sobie coś takiego zrobić. Dlaczego? Dlatego, że w przyszłości taka panika znów będzie. To jest tak, że co kilka lat indeksy spadają. Była panika związana na przykład z Brexitem, teraz jest panika z koronawirusem, było też kilka innych panik w ostatnich latach i te akcje spadają, mimo tego, że nie powinny. Więc zastanówmy się, co warto zrobić, żeby przy najbliższym takim kryzysie, przy najbliższym takiej korekcie być o krok przed innymi. Przede wszystkim warto zrobić jedną rzecz. Ja mam zawsze wybranych kilka spółek, których nie mam w swoim portfelu, dlatego że uważam, że są za drogie. Uważam, że jest to dobry biznes, perspektywiczny, który może zarabiać i może stale zarabiać coraz więcej, ale uważam, że aktualna cena jest zbyt wysoka, dlatego też nie kupuję tych spółek, czekam na to, kiedy na tych spółkach konkretnych będzie korekta. I Taka panika jest świetną okazją do tego, żeby kupić właśnie spółki, które jeszcze parę tygodni temu były po kilka albo kilkanaście procent wyżej wyceniane. Ostrzegam Cię przed tym, żebyś kupował teraz spółki dlatego, że są tanie. Nie. Spółki kupuje się dlatego, że są dobre. Jeżeli są tanie, to jest dobry czynnik do tego, żeby kupić. Nie kupuj spółki nigdy takiej, która nie ma może dobrych fundamentów, która nie zarabia zbyt dużo, ale która aktualnie jest bardzo mocno przeceniona. Nie wiesz, o ile ona może być przeceniona. Znaczy, jeżeli teraz straciła 30%, nie wiesz, czy ona nie straci 60, 70 czy nawet 100%. Spółki kupuje się dlatego, że są dobre, że są perspektywiczne, a nie dlatego, że są tanie. Takie korekty, jak są teraz obecnie, pozwalają kupić dobre spółki w niższej cenie. Więc jeśli obserwowałeś jakąś spółkę, uważałeś, że jest za droga, zobacz na jej kurs akcji teraz, czy czasem nie jest dobrą inwestycją. I zauważ, jeżeli wcześniej powiedzmy spółka kosztowała 30 zł i wahałeś się, czy ją kupić tylko ze względu na cenę, to jeżeli teraz kosztuje 20 albo 22 zł, to jest to bardzo dobry moment. Jednak wciąż powiem to samo. Czekałbym, aż spadki wyhamują. Nie wiesz, czy to będzie spadek o 5% czy o 50%, więc ja polecam Ci to, co ja zrobiłem na przykład z Orlenem, czyli poczekałem, aż będzie kilka sesji wzrostowych, aż będę miał może nie pewność, ale pewne przekonanie, że może to być zmiana trendu. Żeby nie być gołosłownym, zauważ, jak teraz leci kurs spółek. Na przykład spółka Dino, która praktycznie od 3 lat jest w mocnym trendzie wzrostowym, silny, stabilny trend wzrostowy z jakimiś mniejszymi korektami. Przy koronawirusie spadła bardzo mocno. Właściwie to jest jej drugi taki spadek dosyć mocny w ostatnich miesiącach, ale oprócz tego tutaj cały czas idzie, nie jest tak, że spółka pokazała jakieś złe wyniki, że spółka pokazała jakiś powód do tego, żeby tak została przeceniona, po prostu panika rynkowa zrobiła to.
Jednak w takich przypadkach ja bardzo lubię pewnego rodzaju spółki. Otóż najbardziej lubię spółki dywidendowe. Spółki, które od lat wypłacają dywidendę, dlatego że na takim spadku akcji możemy kupić je w promocyjnych niemalże cenach, a zauważmy, że dywidenda to jest jakiś procent zysku i zazwyczaj spółki mają na przykład politykę dywidendową, że przeznaczają minimum 50% zysków na dywidendę. A jeżeli tak się dzieje, czyli jeżeli przeznaczają 50% zysku na dywidendę, a ten zysk się nie zmieni ze względu na koronawirusa, a tylko cena akcji pójdzie w dół, to znaczy, że jest to dosyć dobra okazja, a nawet bardzo dobra okazja do tego, żeby nabyć akcje tych spółek po promocyjnych cenach. I prześledzimy sobie kilka takich spółek, które wypłacają dywidendy, od lat wypłacają dywidendy. Nie mówię, że ta stopa dywidendy jest jakaś bardzo wysoka, ale jest stale wypłacana i które ostatnio właśnie mocno straciły. Pierwszą spółką to jest na przykład Delko. Jest to spółka, która zajmuje się hurtową dystrybucją produktów z zakresu chemii gospodarczej, artykułów higienicznych czy kosmetyków, więc właściwie spółka na czasie. Tutaj artykuły higieniczne mogą być w cenie, a Delko, jak zauważymy, spadło o kilka procent w ciągu ostatnich kilku dni. Nie chodzi tutaj o jakieś złe wyniki finansowe. Nie dawali żadnych wyników finansowych teraz, także nic tutaj złego się nie stało. Spółka przejmuje inne spółki i właśnie ostatnie wszystkie komunikaty mówią o różnych umowach przedwstępnych czy rozpoczęciu negocjacji. Jeżeli chodzi o same wyniki finansowe, one nie są złe, czyli Delko od wielu lat pokazuje, że potrafi zarabiać i zauważmy, że przychody przez ostatnie 10 lat niemalże cały czas rosną. Nie rosną jakoś duży procent, ale rosną. Jeżeli chodzi o zysk operacyjny, były lata na przykład 2012-2011, gdzie było ciężko, ale od 2013 właściwie mamy cały czas wzrost tych zysków. Także jeżeli zobaczymy tak pobieżnie jak na razie tą spółkę, to rzeczywiście jest to spółka, która zarabia, potrafi zarabiać, która zajmuje się czymś, co obecnie jest dosyć na topie, czyli artykuły higieniczne, kosmetyki, a w ostatnich dniach mocno straciła. Może być to okazja właśnie ze względu na to, że ta spółka wypłaca dywidendy już od paru lat. 2,14, 15, 16, 17, 18 wypłacała dywidendy i możemy liczyć, że ta polityka dywidendowa dalej będzie kontynuowana w latach 2020, 2021. Jeżeli to jest 40, czy będzie to 50 groszy na akcję, no to zauważmy, że obecnie to jest kilka procent całej ceny tej akcji, więc można się zastanowić, czy to nie będzie jakiś tam dobry wybór, w przypadku oczywiście, kiedy ten kurs, tak jak już mówiłem, zacznie iść lekko do góry. Nie wyłapiemy tego idealnego momentu, kiedy będzie największy dołek, ale bezpiecznie możemy kupić tą spółkę na przecenie. Inną spółką tego typu jest na przykład Sonel. Sonel jest producentem przyrządów pomiarowych dla elektroenergetyki, telekomunikacji, mierniki wielofunkcyjne, mierniki małej rezystancji i też w ostatnich dniach mocno poszła w dół z 10,50 na 8,50, więc około kilka procent w dół, dzisiaj już prawie 7% do góry, ponad 9 zł, ale zauważmy, że ona szła powyżej 10, więc dalej jest to przecena, zwłaszcza że spółka też pokazuje fajne wyniki finansowe. Jeżeli zauważymy ich plany, to chcą zwiększyć ROE do ponad 17%, to jest bardzo dużo. To znaczy, że plany są bardzo wyraźnie sprecyzowane, ale to nie są bezpodstawne plany. Mocno rośnie. No, 2015 był takim wyjątkowym rokiem, ale gdyby wyjąć ten 2015, to można powiedzieć, że niemalże co roku ta spółka odnotowuje coraz lepszy zysk. Tutaj też 2017 był trochę niższy ten zysk, ale wciąż był na bardzo dobrym poziomie, porównywalnym do lat wcześniejszych i tutaj w 2018 wykazali wyższy niż w 2017, więc też widzimy, że tutaj spółka potrafi zarabiać, a ostatnio mocno straciła na giełdzie. Jeżeli chodzi o jej komunikaty, nie ma tutaj nic złego w ostatnich tygodniach, co mogłoby świadczyć o tych spadkach. Widzimy efekt paniki na giełdzie, gdzie można fajnie zarobić na różnych spółkach. Moim zdaniem warto obserwować też między innymi spółkę Sonel. Kolejną spółką, którą chciałem zobaczyć, jest spółka Decora, która również straciła w ostatnich dniach, zapewne również z powodu koronawirusa. 17,50 obecnie dzisiaj właśnie otworzyła się na dużym plusie. Zauważmy, że dzisiaj wiele spółek otwiera się na dużym plusie, dlatego że wiele osób twierdzi, że jest przecena. Skoro jest przecena, więc kupują, dlatego możliwe jest, że tutaj jest duży plus. No ale ta spółka była już po 20 zł około, teraz jest po 17,50, więc wciąż jest niedoceniona, jeżeli chodzi o ostatnie dni, czyli ostatnio była wyżej. I rzeczywiście, jeżeli zobaczymy sprawozdania finansowe, to nie ma tutaj do czego się zbyt mocno przyczepić. Te przychody ze sprzedaży praktycznie są stałe, zysk też jest praktycznie stały. W ostatnich latach 2018 poszedł do góry i warto zauważyć, że jeżeli chodzi o spółkę Decora, tutaj ostatnim komunikatem było nabycie akcji emitenta przez członka Rady Nadzorczej emitenta. Czyli tutaj jest i widzimy, że z przekazanej informacji wynika, że 24 lutego 23 tysiące sztuk akcji, 25 lutego 2000, więc tutaj zostało zakupione przez przewodniczącego Rady Nadzorczej Włodzimierza Leśnickiego. To jest zazwyczaj dobry znak, to znaczy to nie jest tak, że to jest idealna sytuacja i zawsze jeżeli jest jakieś nabycie akcji, to znaczy, że jest to bardzo dobry znak. Zazwyczaj rzeczywiście tak jest, że spółce idzie dobrze i widzimy, że w ostatnim roku cały czas tutaj niemalże trend wzrostowy, dopiero na koniec 2019 trochę wyhamowało i teraz z powodu koronawirusa.
Jest to rzeczywiście spółka, która ostatnio mocno staniała. Zauważmy, że wróciła niemalże do poziomu z czerwca 2019 roku, czyli z tego okresu, kiedy zaczął się ten trend mocny wzrostowy. Tutaj cały czas był trend wzrostowy, ale jak zauważymy, tutaj było bardzo mocne wybicie. Ale jak zauważymy, tutaj było bardzo mocne wybicie, drugie już wybicie, wcześniejsze było tutaj w tym miejscu z niecałych 11 na prawie 15, więc warto też tej spółce się przyjrzeć. A warto wspomnieć, że Decora wypłaca również dywidendę i też ta dywidenda jest w granicach, ostatnio w granicach złotówki, raz była 2,50, ale tak jest w granicach złotówki, wcześniej było po około 40 groszy. Innym przykładem jest firma oponiarska Dębica, producent opon do samochodów osobowych i dostawczych. Myślę, że większość ludzi zna tą spółkę. I również jak zobaczymy sobie wykres roczny, to jest tutaj 77,29, gdzie jeszcze niedawno było 82 zł, czyli też kilka procent jest na minusie. A jeśli chodzi o samą spółkę, nic złego się nie stało, nawet ostatnio opublikowali swoje wyniki finansowe, one nie były złe, czyli 112 milionów złotych zysku netto w 2019 przy przychodach w wysokości około 2 miliardy. Jeżeli sobie zobaczymy poprzednie lata, jak to wyglądało, to widzimy, że na przykład w 2017 ten zysk netto był na poziomie 120 milionów, w 2018 89, wcześniej 64, 78, czyli ten trend jest cały czas kontynuowany, dobre, stabilne wyniki. Jeżeli chodzi o przychody, tak samo, cały czas troszeczkę się zwiększają, nie dużo, od 2016 roku są wyższe, ewentualnie są bardzo porównywalne, więc też warto zainteresować się, też ze względu na to, że Dębica od dawna wypłaca dywidendę. Zauważmy, 1999 rok, bez przerwy niemalże wypłaca dywidendę cały czas, więc z samej dywidendy zauważmy, ile byśmy mieli. Jeżeli spółka jest tak uczciwa dywidendowo, to możemy też przyjąć, że przez najbliższe 10 lat, jeżeli tam się nic złego oczywiście nie wydarzy, i dalej będzie na równym poziomie, bo ona jest mniej więcej od kilku lat na poziomie 3-4 zł. Tutaj było trochę spadek dywidendy, za to w 2017 była dużo wyższa, więc warto sobie zobaczyć tą właśnie spółkę też ze względu na dywidendę. Jednak spółką, która jest moim zdaniem jedną z najbardziej interesujących obecnie na polskim rynku, jest spółka Ambra. To jest spółka, która zajmuje się importem, dystrybucją win musujących. Ona była bardzo popularna ostatnio. Jeżeli ktoś odwiedza taką stronę jak Strefa Inwestorów, tam było bardzo dużo na przykład czatów z prezesem spółki, dużo informacji o niej. I rzeczywiście spółka miała bardzo ładny rajd do góry.
Można zauważyć, że od właściwie 3 lat ten rajd jest cały czas kontynuowany, ale jeżeli zobaczymy ostatni rok, to jest spokojny wzrost. Na koniec 2019 roku był bardzo mocny rajd do góry. Tu była większa korekta i dalej rajd do góry. To znaczy, że spółka ma potencjał. I też ten rajd do góry był uzasadniony, dlatego że rzeczywiście spółka zarabia. Jej wskaźniki są dobre, a nawet bardzo dobre. Jak zobaczymy ROE na poziomie 12%, CWK na poziomie 1,37, widzimy, że to są dobre wskaźniki i tak samo prezentują się przychody czy zyski. Zauważmy, że przychody cały czas stopniowo, powoli, ale cały czas rosną. 400 tysięcy było w 2014 roku, teraz jest 552 tysiące. Jeżeli chodzi o zysk operacyjny, też ten zysk cały czas idzie do góry, czyli spółka bardzo dobrze, bardzo stabilnie się rozwija, a w ciągu kilku dni właściwie spadliśmy ceną do poziomu tej spółki przed tym mocnym rajdem do góry. Ta spółka była po 16 zł. No, właściwie rajd zaczął się od 15,50, 15,40, więc spółka niemalże wróciła do momentu sprzed tego rajdu do góry. Bardzo atrakcyjna spółka pod względem zysków, pod względem przychodów i bardzo ciekawa pod względem właśnie tego spadku, czyli spółka jest dużo tańsza niż jeszcze parę dni temu, gdzie była po około 20 zł. Teraz jest po 17, gdzie to jest prawie 8% wzrost w stosunku do ostatniej sesji. I można zobaczyć, że spółka również jest dywidendowa i to wieloletnio dywidendowa. Wielu lat, z wyjątkiem 2007 roku, wypłaca dywidendę i ta dywidenda z roku na rok rośnie. Bardzo lubię spółki, które wypłacają regularnie dywidendę, a jeszcze bardziej lubię spółki, których dywidenda rośnie rok do roku. Dzięki temu wiem, że spółka jest stabilna finansowo. Takich spółek jest mało, ale moim zdaniem Ambra jest bardzo ciekawa i bardzo interesująca do głębszej analizy. Możliwe, że też zrobię na kanale taką analizę spółki Ambry. Jakie są jej minusy? Minusem na pewno jest zagrożenie koronawirusem. Tak naprawdę my jako zwykli indywidualni inwestorzy nie jesteśmy w stanie ocenić, jakie zagrożenie niesie sobą koronawirus. Zauważmy, że Ambra wiele sklepów ma w galeriach handlowych. To oznacza, że ma te sklepy w miejscach, gdzie jest duże skupisko ludzi. Jeżeli koronawirus dotrze do Polski, a musimy sobie powiedzieć, że raczej dotrze do Polski, To możliwe, że wiele osób zrezygnuje z chodzenia właśnie w miejsca, gdzie jest dużo osób, czyli na przykład różne koncerty, ale też różne galerie handlowe. Przez to rzeczywiście Ambra może stracić. To jest jej realne zagrożenie. Drugim zagrożeniem, już nie tylko dla samej spółki, ale drugim zagrożeniem dla całej giełdy polskiej jest koronawirusa w Polsce. Nawet ludzie z rządu mówią, że wejście koronawirusa do Polski to jest kwestia czasu. Widzieliśmy, jakie były mocne spadki na WIG-20, jeżeli chodzi o informację, że koronawirus jest. Jeżeli koronawirus będzie w Polsce, podejrzewam, że będzie drugie bardzo mocne uderzenie w dół. Dlatego też ja wciąż czekam z kupnem spółek. Mimo że dzisiaj otworzyły się wszystkie niemalże polskie większe spółki na plusie, i to na dużym plusie, i ja wciąż czekam, wciąż chcę tego potwierdzenia, że to będzie rzeczywiście kolejne sesje wzrostowe, a nie tylko jedna jakaś albo pół sesji wzrostowej, a na koniec dnia zakończymy ją na minusie. Ważne jest, żeby było kilka tych sesji wzrostowych, żebym wiedział, że spadki już wyhamowały, ale mówię jeszcze raz, może być jeszcze drugie uderzenie na polskich giełdach, czyli uderzenie typu koronawirus jest w Polsce, więc ja cały czas czekam i nie panikuję. I to jest jedyna metoda na to, żeby nie stracić teraz na giełdzie, nie panikować. Widzimy, że są spadki, możliwe, że masz jakieś spółki, które właśnie lecą na łeb na szyję, ale musisz do tego podejść spokojnie. To jest najlepszy moment, żebyś ćwiczył to, żebyś nie szedł razem z tłumem i żebyś nie panikował razem z tłumem. Spokojnie trzeba ocenić, czy koronawirus w swoją spółkę może uderzyć. Jeśli tak, możliwe, że należy ją sprzedać, ale jeżeli nie, możliwe, że to jest dobra sytuacja, żeby dokupić danych akcji. Pamiętaj, że czasem najlepszą inwestycją jest zakup akcji, które już masz, zakup spółki akcji, które już masz, zwiększenie udziałów w tej spółce. Skoro pół roku temu analizowałeś i twierdziłeś, że jest to dobra spółka, możliwe, że teraz też jest to dobra spółka. Jeżeli jest po niższej cenie niż pół roku temu, to jest możliwe, że to jest dobra sytuacja do inwestycji. I życzę Ci tego, żebyś miał same dobre okazje do inwestycji i przede wszystkim nie panikuj. Nie panikuj razem z wszystkimi. To jest jedyna droga do tego, żebyś nie stracił swoich oszczędności. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do dyskusji w komentarzach, bo temat jest palący. Co Ty sądzisz na ten temat? Dziękuję bardzo, pozdrawiam, cześć.